Dido TikTok to znowu dzwoni. I musicie przyjechać do McDonalda i, i porobić, bo wszyscy pracownicy się pochorowali. Aha, ja nie mogę. Ciągle musimy coś robić. Dzień i noc. Dobra. Co pan rymuje, tak? A, nie wiem. Dobra, tam. To przyjeżdżą pewnie trzy. I miało też być z nami jabłuszko, a nie jak, jakieś podrobione jabłuszko z McDonalda. Hej! A kto ty? Kolega jabłuszka. Aha. Dobra, musimy iść do tej pracy jednej i biednej. Byliśmy raz już w tym, w Biedronce, więc tu sobie chyba też poradzimy. Ej, mhm, pewnie tak. Dobra, jestem na miejscu już. Ja już maczam tutaj fryteczki. I nie wiem, czy tamten ma opakowanie, czy nie. Nie wiem, czy mu dowiozą, czy nie. Ale tam z tego będą mieli jak coś, to, to do buzi im damy i, i będą mieli. I przecież się nie obrażą. Chyba. Chyba tak. Mam tutaj y, kartonki i jeszcze ketchup. Łocie, ile będę to pakował pewnie. Dobra, przyszli pierwsi goście. To co pan chce? Frytki zwykłe i nic więcej. Dobra, to ja już zrobiłem te frytki już i będę musiał podać. Okej, zaraz podaję. A dzięki, dobra. Już nie jest żadnych sosów, osów i mosów, jakichś bigosów. Gdzie tamten zniknął? Przecież przed chwilą tu był. A tam, dobra, co pan chce? E, frytki normalne, bez niczego.
Dobra, już mam te frytki. Dobra, dzięki. Już biorę te frytki i idę. Dobra, chyba cię widziałam. Co w ogóle po co przyszłaś? Po frytki Jimmy Levy. Aha, to powiem mu. Frytki Jimmy Levy. Dobra, był taki przepis w internecie na frytki Jimmy Levy, nie wiem, z czego to jest stworzone, jakiś kosmita tam mówił, a tam. Już są te frytki dziwne. Okej. Dzięki. A ja odlatuję.